Właśnie uruchomiliśmy biuro zawodów, rozpoczęliśmy rejestrację zawodników. Myślę, że już pierwsze kilkadziesiąt osób przyszło. Spodziewamy się około 200, 200 kilkunastu osób na dzisiejszych zawodach.
My jako klub wysokogórski z wieloletnią, prawie ponad 80-letnią tradycją chcemy, aby ten duch alpinizmu, duch walki w górach nie zaginął i żeby nie przerodziło się to w zwykły halowy sport i propagujemy raczej zawody i rywalizację zespołową.
Po raz kolejny sponsorujemy zawody Memoriał Andrzeja Skwirczyńskiego. Zachęcamy wszystkich zawodników do walki, do wspinania się i do uzyskania wspaniałych rezultatów.
Na naszych zawodach biorą udział wielokrotnie te same zespoły. No i mamy tutaj do czynienia z zespołem, który w tamtym roku zajął drugie miejsce w kategorii mieszanej. No i chcieliby nam się przedstawić. Przedstawcie się nam ładnie.
Delongi.
Delongi.
Delongi, tak?
Tak. Znaczy, to jest Delong, to jest dziewczyna Delonga.
No. Dziewczyna?
Tak.
No dobrze, dziewczyna.
To jest pani, tak, pani, ale pani.
Słuchajcie, co was skłoniło do tego, żeby wystartować po raz drugi? Jakie macie ambicje, bo to jest najważniejsze.
Znaczy, co nas skłoniło? Znałem Andrzeja osobiście. Także po prostu pamiętam jego i bardzo właśnie mi ten memoriał, że tak powiem, jego odpowiada, prawda, branie w nim udziału. Natomiast zasadniczo nie lubię zawodów. To są właściwie to są trzecie zawody, w których
W przeciwieństwie do mnie.
To kto w takim razie jest tutaj spiritus movens tego całego przedsięwzięcia?
startuję i które mi się podobają. Znaczy ona inspiruje, a ja pcham wózek do przodu.
Słuchajcie, jest bardzo ciekawa sprawa. Mamy tutaj zespół, który przyjechał do nas bardzo daleka. Ja do tej pory nie mogę uwierzyć w to, skąd przyjechałyście.
A mamy tu patrzeć czy tu?
Na mnie patrzcie.
Dobrze, przyjechałyśmy z Gdańska.
Dobrze, przyjechałyśmy z Gdańska.
Jechałyśmy 13 godzin pociągiem.
TLK.
Słuchajcie, ja za tym liczę na was i ja mam nadzieję, że te reklamówki to nie jest jakiś w butach, to nie jest jakiś tam pomysł taki...
Nie, bo
To jest, wiesz, plus 10 do mocy.
to jest nasza ukryta taktyka, bo się lepiej człowiek ślizga w butach.
Aha, to jest ukryta taktyka. Aha, szybciej się wyjmuje nogę z buta, tak żeby móc potem wspinaczkowy założyć.
Tak, tak, tak.
To jest, ja myślę, że to jest rewelacyjny pomysł. W przyszłym roku tego zabronimy.
Nie to, że padał deszcz przez cały dzień.
Macie już jakiś plan na dzisiaj? Od czego chcecie zacząć? Jak startować?
No light. Nie wiem, nie wiem.
No ja widzę, że tutaj każdy zespół swą taktykę bardzo szczelnie chowa. I niestety z nikogo nie da się tego wydobyć.
Tak.
No nic, ja wam życzę powodzenia. Mam nadzieję, że wam się to przyda.
No, good luck. <laughs>
Właśnie 5 minut temu prawie 200 osób ruszyło na trasę memoriału Skwirczyńskiego. Pieszo, rowerami, ale po to, żeby się wspinać.
Sekwencja chyba na murze Skwirczyńskiego, o ile dobrze mi się wydaje. I na całe szczęście koniec. Szczęśliwy. Bloczku!
Jesteśmy teraz na skale, która nazywa się Dwie Wieże, a została ona odkryta dla wspinania przez Andrzeja Skwirczyńskiego. A od czasów Andrzeja powstało tutaj dużo więcej dróg i podglądamy właśnie zespół Asi Klimas i Ilony Gawendy, koleżanek z klubu Wysokogórskiego Kraków, które wybrały sobie tutaj właśnie w tym momencie cele wspinaczkowe i wykosiły chyba już wszystkie drogi, które planowały. No trzeba powiedzieć, że dziewczyny myślę, że są kandydatkami na podium w zespołach kobiecych, więc no popatrzmy dokładnie, jak im idzie.
O właśnie. I teraz, tak jest. I teraz jak lewą nogę stawisz na ten dobry stopień, to już sięgasz do dużych klam. Mhm. Nie wiem, czy to było warte tych 7 punktów. Ale zrobiłaś, ładnie. No już ręce wypompowane, nie? Wiem. Tak, rozumiem.
Słuchajcie, spotykamy się 7 godzin później, jest już po zawodach. Dziewczyny, jak wam się podobało?
Podobało się. Przyjedziemy na pewno w przyszłym roku.
I tylko tyle chcecie nam powiedzieć? Ja oczekiwałem czegoś więcej od was.
Nie. Uważamy, że drogi były ciekawe, fajnie obite.
Ładnie obite.
Tak?
Wycisk był taki, kolejek pod skałami też za dużych nie było i była pełna współpraca między zespołami z innych
Nawet była współpraca między zespołami.
Tak?
kategorii.
A słuchaj, jak się podobały te zawody? Jakich rad byś udzielił młodym adeptom wspinania, którzy licznie tutaj wzięli udział w zawodach? No, co sądzisz po prostu o tej imprezie?
Słuchaj, no, cel jest szczytny, wiadomo. Andrzej był tam moim kolegą, co prawda troszkę starszym, ale niewiele, ale wiesz, no, Ten jego wypadek po prostu. Dosłownie parę dni wcześniej z nim rozmawiałem, jakoś się z nim gdzieś spotkałem w mieście i potem jakoś tak ktoś mi powiedział, że no niestety. Także no, jest mi przyjemnie tutaj wystartować w takiej imprezie.
Po raz kolejny zostaliśmy głównym sponsorem amatorskich zawodów wspinaczkowych Memoriał Andrzeja Skwirczyńskiego. Bardzo się cieszę, że pogoda dopisała także tym razem. W tym przypadku osiągano tutaj szczyty skał. My często zachęcamy naszych klientów i pomagamy im osiągać szczyty efektywności produkcji, więc tutaj te dwie dyscypliny zbiegły się w jednych zawodach.